Z warsztatów terapii zajęciowej. E, główne role będzie grał Sławek jako rybak, Dorotka jako żona rybaka, Złota Rybka, Justynka oraz narratorzy, a także damy dworu oraz kaczki i kury. Zapraszamy bardzo na przedstawienie. Zaczynamy.
Małej lepiance nad samym morzem. Co dzień siadał rybak na brzegu, zapuszczał wędkę i łowił. Któregoś dnia siedział tak długo, wpatrując się w wodę, aż wreszcie coś szarpnęło wędką. Kiedy ją wyciągnął, ujrzał dużą złotą rybkę zawieszoną na haczyku. Ryba przemówiła do niego ludzkim głosem.
Wypuść mnie, dobry człowieku. Nie płosz mnie, dobry człowieku. Nie jestem złotą ry rybką, lecz zaczarowaną księżniczką. Pozwól mi odpłynąć.
Dobrze, dobrze. Rybce, która mówi ludzkim głosem, i tak bym pozwolił odpłynąć.
Rybak udał się z pustym koszem do swojej żony.
Cóż to nic dzisiaj nie złowiłeś?
Nic, ale za to złowiłem złotą rybkę, I przy, która przemówiła ludzkim głosem. I powiedziała, że nie jest złotą rybką, jest zaczarowaną księżniczką. Więc wypuściłem biedną do wody.
Przecież to okropne mieszkać w takiej lepiance. Trzeba było poprosić rybkę o porządną chatę.
Ale ja nie mam po, o co prosić.
Yy. I, idź do... Z... Nie. Yy. O, przecież darowałeś jej życie. Na pewno zrobi to dla ciebie.
No to co?
Nie chcąc kłócić się z żoną, rybak niechętnie poszedł nad brzeg morza.
Złota rybko, złota rybko, usłysz me wołanie. Moja żona mnie przysła, byś spełniła jej żądanie.
Do brzegu przypłynęła złota rybka i zapytała.
No a czegóż to żąda twoja żona?
Mojej żonie znudziła się nasza lepianka i chce, żebyś darowała nam nową chatę.
Idź do domu, już ją macie.
No, dziękuję.
Kiedy rybak wrócił do domu, ujrzał na miejscu starej lepianki piękną chatę, a przed drzwiami swoją żonę siedzącą na ławeczce.
O.
Chodź i obejrzyj wszystko. Czy tak nie jest lepiej?
E, Żona wprowadziła rybaka do chaty. Tak tam było. Mm,
I teraz będziemy żyli w zdrowiu i zadowoleni.
O tym jeszcze pomówimy.
Potem zjedli kolację i udali się na spoczynek. Trwało to tydzień, może dwa tygodnie. Aż pewnego dnia rzekła żona.
Słuchaj, ta chata jest za mała. Wszystko jest za małe. Chcę mieszkać w wielkim zamku.
Żono, ale ta chata przecież jest dosyć duża. A, a po drugie, co będziemy robić w zamku?
Nie gadaj tyle! Idź do ryby!
Chcąc, nie chcąc, musiał rybak iść, choć widział, że to niesłuszne. Kiedy przyszedł nad morze, zobaczył, że złota fala uderzały o brzeg. Rybak stanął na brzegu i zawołał.
Złota rybko! Złota rybko! Usłysz me wołanie. Moja żona mnie przysyła, byś spełniła jej żądanie.
Czegóż ona znowu chce?
Ona chce być królem.
Idź do domu, już nim jest.
Kiedy rybak przyszedł do zamku, zobaczył, że on jest znacznie większy, z wysoką wieżą i otoczony warownym murem. Wszedł do sali tronowej, w której zgromadzony był cały dwór, a jego żona siedziała na olbrzymim tronie i miała dużą złotą koronę. Obok stały damy dworu.
Ty, ty, ty naprawdę jesteś królem?
Tak, jestem królem.
Czy to nie wspaniałe, że jesteś królem?
Już mi się znudziło być królem. Chcę być papieżem, albo nie. Czy, chcę, chcę rządzić słońcem. Chcę być Bogiem. Idź do złotej rybki i Że chcę być Bogiem już!
Rybak ugiął się i poszedł w stronę morza. Wiał silny witer. Zaczęło się błyskać i grzmieć. Na morzu powstały olbrzymie fale. Stanął rybak nad brzegiem i zaczął wołać na całe gardło.
Złota, złota rybko!
Czegóż ona znowu chce?
Ona chce być Bogiem!
Idź do domu. Spotkasz ją z powrotem przed starą lepianką.
I oboje mieszkają w niej po dziś dzień. A przysłowia mówią, ciesz się z tego, co masz, bo co za dużo, to niezdrowo, a w nadmiarze to i witaminy szkodzą.
Lepiankę.
Gdyby żaby i raki raz wpadły na pomysł taki, by opuścić Tarszisz pod drzewem i zacząć zarabiać śpiewem.
Tak.
No ale cóż, kiedy ryby śpiewały tylko na niby, żaby na aby, aby, a rak byle jak.
No pewnie. Tak, dobry.
Tak wydał właśnie strzelę, słuchajcie mnie, przyjaciele, mam sposób zupełnie prosty, zacznijmy budować mosty. Ale cóż, kiedy ryby budowały tylko na niby, żaby na aby, aby, a rak byle jak.
No pewnie.
Rak wtedy rzecze rodacy, musimy wziąć się do pracy. Mam pomysł zupełnie nowy, zacznijmy kuć podkowy.
A.
Ale cóż, kiedy ryby kuły tylko na niby, żaby na aby, aby, a rak byle jak.
Tak, jadą.
Odezwie się więc ropucha, straszna u nas posłucha.
No, pewnie.
Coś zróbmy, coś zaróbmy, trochę żywności kupmy.
No.
Jest sposób, ja wam mówię, zacznijmy szyć obuwie.
O.
Ale cóż, kiedy ryby szyły tylko na niby, żaby na aby, aby, a rak byle jak.
Pewnie.
I wreszcie tak powiada, czeka nas tu zagłada.
No pewnie.
Już dziś nie starczy wprawu, musimy wrócić do stawu. I poszły leśnaki w wodę, ludzie spuścili wodę.
No. No i dobrze.
Ryby płaczą
Zapełni się staw
sami, że przecież ryby płakały tylko na niby, żaby aby, aby, a rak byle jak.
zwłaszcza,
Zwłaszcza, że przecież ryby płakały tylko na niby, żaby aby, aby, a rak byle jak.